Chiny otworzyły szlak północny i zaczęło się dywagowanie, kto wygrał, a kto przegrał. No spójrzmy dokładnej analizie, jak ten szlak przebiega. W tym odcinku muszą przepłynąć przez sojusznika Amerykanów Japonię, czyli Japonia ma ogromny wpływ na żeglowność tego szlaku. No ale szlak jak to szlak załącza w tym, a tu co mamy? Tu mamy Alaskę i Stany Zjednoczone. Morze Arktyczne chyba lepiej ktoś sobie wyobrazi, jak zobaczy po prostu globus od góry. Wtedy zrozumie, dlaczego Trump naciska na to, żeby ochronić Grenlandię i też tutaj, żeby Kanada stała się kolejnym stanem. Chyba już zaczynamy rozumieć, na czym polega geopolityka i przymiarki. No ale kolejny element, do którego będą zmierzać, to przecież muszą gdzieś wpłynąć, czyli słynny GIUK, miejsce, gdzie NATO powstrzymywało flotę północną Rosji, a teraz będą powstrzymywać flotę chińską. No bo będą po prostu, kto kontroluje tutaj ten element Morza Północnego, ten praktycznie kontroluje cały przesmyk płynący do Europy szlakiem północnym. No ale pytanie brzmi, no to kto tutaj przegrał? Przeciwko komu jest wymierzony ten szlak, skoro i tak przecież dopływa do Europy i jest pod kontrolą tutaj amerykańskiej Navy? Przede wszystkim przegrały te państwa. Cieśnina Malakka, Kalkuta, przecież to jest typowo wymierzone w Indie. Nie będzie tutaj floty, to Indie co dalej? No i oczywiście Suez. Czyli widzimy, że jest to jednoznaczny ślad pokazane, że Chiny nie są już takie uzależnione od takiej trasy jedwabnego szlaku. Kontrola Oceanu Indyjskiego już nie jest takim newralgicznym elementem i też bardzo w sytuacji trudniejszej stawia tutaj w tym momencie tak naprawdę Indie. No bo Indie jakie szlaki mogą mieć? Pamiętajmy, że Chiny tu w Afryce wybudowały linię kolejową, która biegnie ze wschodu na zachód, żeby obejść ewentualną blokadę tutaj Suezu. Więc widzimy, że jednak Chińczycy dobrze się przygotowali do rozdwojenia, a my powinniśmy tylko korzystać z tego, że leżymy na szlaku lądowym.